Ejo, hejo, z tej strony Adrian, witamy was serdecznie na kanale Kumple Odzysku. Tak, dziś postanowiłem przyjść na chwilę do piwnicy, zabrać sobie jakąś jedną rzecz do demontażu i przy okazji pokazać wam, co się tutaj <laughs> dzieje. No nie przeraźcie się, jest to taki, no nie powiem nieład artystyczny, bo bardziej bałagan. No ale tak, przejdziemy po piwnicy, pokażę wam, jak to tu wygląda i... No i tyle. Zobaczcie sami, co tu się dzieje. O, jak widać, no jest tutaj dużo wszystkiego. Tu jest na przykład, o, już na wejściu stoi stara wirówka. Ona, ona działa, o dziwo. I raczej do demontażu nie pójdzie, może inaczej ją spożytkujemy. No ale tak po kolei tutaj, o, widzicie sami. Lampkę zapalę. Tu agregaty, jakieś takie sprzęty. No wszystko tak leży tutaj, no ściepnięte, że tak powiem, bo tylko się, bo dostaliśmy od znajomych dużo właśnie takich yy, sprzętów. No i po prostu nas tym zasypali. O, tutaj wieże, jakieś takie, o, widzicie sami. Wszędzie wszystko leży. Tu monitory. O, tu stół cały za... No, fakt faktem można by z tego stołu było pościągać coś ten, ale niewygodnie tutaj wszystkiego później szukać i tak, i tak dalej, nie? Tutaj, popatrzcie, tu są silniki. Już sobie wybrałem tutaj rzecz y, jedną do demontażu i to dzisiaj będę rozbierał w domku. Taką skrzynkę. Pewnie tam jest jakaś elektronika w środku, więc coś tam będzie. Też mi takie radia, indukcje, silniki. No tak tylko z grubsza wam to pokażę, bo to nie chce mi się w tym kopać. O, tutaj pełne skrzynie o, różnych rzeczy. Tak. Jeszcze przejdziemy sobie, o, jakieś torby ze stycznikami, kasterka ze sprzętami różnymi tak samo. No, widzicie, jak to, jak to tu wygląda. A jeszcze wam pokażę, bo tu Bercik ostatnio działał coś z puszkami, bo tak tu jeszcze puszki w miarę szło jakoś pognieść. To już popatrzcie, widzicie? Tyle się mu udało tego już tutaj naklepać. <clears throat> To już dość sporo, już niewiele brakuje do, do pełnego bibaga, no ale jeszcze, jeszcze dużo, no wiadomo. Jeszcze dużo brakuje. No i tak widzicie, no. Jakby to tak ująć całe, no to <laughs> Bajzel. Ale co? No, także dzisiaj będę demontował tą skrzyneczkę. Zabiorę sobie ją do domu. Rozbiorę ją. No i co? No i kumple, żegnam się. No jejo, hejo, witam was ponownie. Ja już w domu z tą skrzyneczką, o której mówiłem wam w piwnicy, że będę ją demontował. To jest jakaś samoróbka, najwidoczniej, tak mi się wydaje. Są jakieś wejścia, nie wiem, do czego to mogło być. Tu jakieś o przyciski, przełączniki, suwaki. No, zobaczymy, co tam będzie w środku. Tak, no coś takiego. Nie ma tu żadnych napisów. Jest to zwykła drewniana skrzyneczka. Ktoś sobie, widzę, tutaj coś skonstruował, ale do końca nie wiem co. Jeżeli byście wiedzieli, co to może być, to możecie napisać w komentarzach. Ja nie wiem, nie wiem, poważnie, nie wiem. Tak, zważymy sobie tę skrzynkę. Tak, tylko prowizorycznie ją zważymy. Od drzewa się nie sprzedaje. <laughs> A nie wiem, co tam będzie w środku, zobaczymy. No i skrzyneczka waży jeden kilogram siedemset pięćdziesiąt sześć gramów. No. No to to byłaby ta skrzyneczka. No i co? Zapraszam do oglądania.
Tak, no i demontaż zakończony. Zobaczmy teraz, co nam dała owa skrzyneczka. A jest tutaj, no tak po troszku. Jest stal, mosiądz żółty, mosiądz pobiał, aluminium i miedź. Więc co, przejdźmy sobie do ważenia. Zważymy to. Tak, na początku wrzućmy stal. Po złoty czterdzieści. Tak, stali jest czterysta trzydzieści gramów i wychodzi sześćdziesiąt groszy za stal. sześćdziesiąt groszy za stal. Teraz damy mosiądz żółty. Nie wiem, czy to chyci ta waga, bo tego jest strasznie mało. Mosiądz żółty za dwadzieścia sześć złotych. No i mamy szesnaście groszy. Mosiądz żółty.
Tu jest mosiądz pobiał. Minimalnie. Po dwadzieścia trzy... nie. Po dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. Mamy czternaście groszy. Daje nam dziewięćdziesiąt. Tak, aluminium po siedem pięćdziesiąt. trzydzieści dziewięć groszy. No i jak zawsze na koniec miedziucha. Miedziucha po trzydzieści osiem złotych. dziewięćdziesiąt dwa gramy. trzy pięćdziesiąt. No i razem ze skrzyneczki wyszło nam, ile to było? cztery siedemdziesiąt dziewięć. No. Czyli wynik jak najbardziej spoko. Mi się podoba. A jeszcze tu mam do Was takie jedno pytanie. Odnośnie takiej jednej rzeczy. Bo szukam na internecie wszędzie, nie mogę nigdzie znaleźć nic na ten temat. Może ktoś z Was by wiedział. Byłoby fajnie, jakby ktoś się na tym znał. Dost- <clears throat> dostałem taką maszynkę do mielenia mięsa. To prawdopodobnie dość starą. I zastanawiam się, bo kiedyś, nie wiem czy wiecie, może, nie, może niektórzy wiedzą, Bielsko-Biała było podzielone na dwa miasta, Bielsko i Biała. No i właśnie nie wiem, czy to z tego okresu pochodzi taka maszynka, czy po prostu, bo też chyba, nie wiem, tam koło Warszawy jakaś wieś też się nazywa, nazywa Bielsko. Tak mi się wydaje. Tylko nie wiem, czy tam coś takiego mogli produkować. I nie mogę ni- nic na ten temat znaleźć. Nawet byłem w antykwariacie zapytać, też nic na ten temat nie wiedzą. Jest to taka maszynka, jest kompletna, nawet działająca, wiadomo, że już w niej nic nie, nie będę robić, bo jest trochę skorodowana w środku. No ale tutaj widzicie Bielsko, tutaj nie wiem, czy to jest firma, czy co to jest, super, piątka. Jakby ktoś wiedział, by ktoś się na tym znał, to proszę dać y, znać w komentarzach. No i co? No to dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Dajcie łapkę w górę. No i co? No i do następnego. Hej!